Na przykład, no Wojtek się daje trollować. Yy, jak była ta promocja gry na przykład, nie? To dzwonił Boxdel do nie, bo miał być na aferkach ta promocja gry i była. I dzwonił Boxdel chyba trzy dni z rzędu, mówiąc, że o Boże, jednak nie dam rady. A Wojtkowi mega zależało na tej promocji tej gry. I mówi, jednak nie dam rady, mam bardzo ważne spotkanie. I Wojtek, Boże, gdzie? I tam Boxdel zawsze gadał, że na Orlenie, na Szluga. I, i Wojtek trzy razy się dawał nabrać na to, nie? I był, że o Jezu, a to taka ważna promocja. No Wojtek taki jest i ludzie to wykorzystują. Wojtek jest dobrą osobą. Naprawdę ma dobre serce, yy, a ludzie to wykorzystują, nie? Tylko właśnie ma, nawet nie wiem, czy to jest wada, bo to nie jest wada jako u człowieka, ale wada taka, że sam sobie będzie robił krzywdę przez to, że ma takie, taką wadę, że po prostu bierze do siebie bardzo e, krytykę, nie? I tro, krytyka to już chuj, troli, trollowanie, bo to, co ludzie robią z nim, to jest trollowanie. No i to jest takie smutne.